Trudno.
A to musi być... To jest dziwne, w sensie, skąd oni wiedzą, że ona była przeciw nim, jeśli ona nawet raz nie strzeliła? Światełko się jej zmieniło na czerwono?
No nie wiem. Chodź, spróbuj ją przeprogramować, no, cwaniaku. Chodź, podejdź, no, podejdź. A może też mogą zasięgowo, samym wzrokiem.
Pewnie tak robią, bo nie ma szans, żeby ktoś do tego podszedł.
No to nie ma...
Wysoki ten budynek. O, i jest kolejny cel. Cel. Łuk mogłeś. Ale... Widzisz go? Bo ja nie.
Tak, masz tu rączka.
Dobry strzał.
Czemu się zniewidzialniałem?
Wsparcie, wiesz, spawnujące się.
No, wychyl się, wychyl. Dzięki.
Au. Niepotrzebnie się wychylał. Nie powinienem był czasem dać.
Ale poprosiłem go!
Niektórzy mają żółte wizjery, a niektórzy mają niebieskie.
Double T-bag.
Jestem ciekaw, od czego to zależy.
Nie mam pojęcia.
Może to jest tak tylko preferencja żołnierza, że wybiera sobie kolor, który mu bardziej pasuje.
Ja tu gdzieś miałem iść, prawda? O, jest.
Podoba mi się koncept, że trafiasz do wojska. Jaki jest twój ulubiony kolor, sir?
Ojej. <laughs> Teraz mi się przypomniało
Hmm?
Monty Python. Żeby przejść przez most, musisz odpowiedzieć na 3 pytania.
Tak.
Test łączności. Test łączności.
Zielony, nie, czekaj, niebieski.
Prorok, jesteś tam? Komunikacja siadła. Impuls elektromagnetyczny rozwalił sieć. Crash przepadł. Będzie teraz najważniejszym celem, ale Michael ma dla ciebie informacje.
Wybrałeś zły moment, aby cokolwiek mówić. Jesteśmy atakowani przez demona.
No. Chyba muszę tędy iść, no. Szybko biegam. Otwórz drzwi!
I po drugiej stronie będzie kosmita. Nie.
Helikopter.
System X.
I kosmita.
To jest Sefit Alpha?
Czy nie zwalczaliśmy tego, aby w dwójce?
Nie wydaje mi się, abyśmy walczyli z czymś takim. Poza tym, jeśli to jest Sefit Alpha, to jest mniejszy niż myślałem, że będzie.
Uważaj, prorok. Według dokumentów cel, niedaleko twojej pozycji znajduje się neuroprzekaźnik Sepitów. Jesteś podatny na ich wpływ, więc może obejdź ten miejsce.
Sepidzi mają zbiorową świadomość, zależną od samca alfa. Teraz, gdy jest wolny, budzą.
No nie wiem, no, czy oni muszą umierać akurat tu?
Jeśli te neuroprzekaźniki biorą w tym udział, muszę im się przyjrzeć.
Zbiorowa świadomość? Ale przecież masz w sobie sporo obcego DNA. Nie wiem, czy to taki dobry pomysł.
Co to jest? Mini Tajfun?
Nie wiem.
Oraz to? Hamulec wylotowy. Zmniejszony odrzut broni, zwiększona celność pierwszego wystrzału. Większy rozbłysk. A dobra, niech błyska.
Dobra, rozbłysk.
Mini Tajfun.
Potężne siły Sepidów idą na nas! Wieża 436, tu jednostka naziemna Teta 1.
120 pocisków.
Umacniamy obronę.
No to tam jest mini Tajfun.
W waszą stronę idą znaczne siły nieprzyjaciela. Widzę 8, poprawka, 10 jednostek.
O!
Uuu!
Patrz, to oni!
Mój Boże, co on do cholery robi?
To inaczej.
On potrafi się łączyć z bronią Sepidów? Wiedziałeś o tym, Michael? Jak daleko odszedł?
Wiesz co? Dochodzę do wniosku, że ta fabuła może być o tyle sprytna. <laughs> Może być o tyle sprytna, że to, co robisz, robisz dlatego, że twoje DNA ci każe.
Może.
I tak naprawdę działasz na rzecz cel w tym i cepidów. Znaczy na rzecz cepidów, nie cel. W tym momencie. Co by było super, gdybyś za swoje głupie akcje, które wykonujesz przez całą grę, przynajmniej do których zmusza cię fabuła, zapłacił. Zniszczeniem ludzkości.
Spoko, może być. Stanę się Cepidem Alfa.
Może na to... Nawet zakończenie, znaczy ten początek by do tego pasował, to co widzieliśmy na samym początku w tych wizjach, nie?
Dobra, trzeba uciekać, póki jeszcze mam... Nie no, ja chciałem na dół. I znowu trawa, no. Musieli mi to zrobić.
O, wow.
To był, proszę ciebie, mini tajfun.
Zostało ci tylko jeden pocisk praktycznie.
Jeden strzał.
Jeden strzał, nie jeden pocisk. Jeden wystrzał właściwie. One mają 10 oczu.
Fajne animacji.
A moment, odpal pancerz na wszelki wypadek.
Tip, tip, potato chip.
Jesus!
<laughs>
<laughs>
Nie wiem, dokąd idę.
O, jest strasznie dużo klonów w tej grze.
A! Nowy plan.
Wow. Eksplozje w tle i w ogóle.
I w ogóle.
No.
<laughs>
Granat.
Nie?
Da! Padnij. Ty zauważyłeś, że ty się wycofujesz?
No, a co?
No nic. Po prostu działa to, że one cię spychają do tyłu.
To jest taktyczna...
Idąc frontem i wspomagając się granatami. Au. O ścianę tak. Niewidzialność. I granaty śmiesznie eksplodują takim dubstepowym dźwiękiem.
Chodź tu.
Wow, ale celownik.
No nie?
Jak oni tym strzelają z takim celownikiem? Hej, dawaj.
No.
O, to jest co innego. Inny celownik.
Nie wiem, czy on jest do mnie plecami, czy nie. Już wiem. Ach, jo. Nie widzisz mnie.
No najwyraźniej nie. A? To jest jakaś restauracja. Co on robił, patrząc się w róg? Zaklinował się i nie mógł wyjść.
Patrzy na mnie.
Okej, czyli zanim się pojawiliśmy, nasz świat miał ruch oporu, ludzie byli zniewoleni przez cel i... Au. I mieli prąd. Teraz natomiast nie mają prądu, cel nie jest u władzy, ale świat jest niszczony przez kosmitów.
Aha.
Ja nie jestem pewien, czy <laughs> nasze przybycie jest pozytywną rzeczą dla tego świata.
Ale skąd?
O, wsparcie.
Dodge this, motherfuckers!
Fajna przesuwanie ognia z jednego na drugiego, tak żeby była...
Aaaa.
The hell. O, co to jest?
Nie wiem, nie żyją. <laughs> Pewnie ta sama broń i zbagowany celownik.
Nie. Wątpię.
Zbiórka aktualna, ale mamy tu dzień otwarty w domu wariatów. Uważaj na siebie. Jebane sepidy. A myślałem, że na Linkszy było ciężko.
Co to jest za jakiś... Oh shit.
Fajne efekty świetlne, muszę przyznać.
Tam jest jakiś wbity w ziemię, jakiś kolec, którego prąd się odbija we wszystkie strony.
Że to, tak?
No, do tego chyba idziemy właśnie.
Naturalnie.
Nie?
Ja wiem co. Tu. Patrz. Widzisz? Minimapa.
Mhm. Jesteśmy w Chinatown. Albo nawet na cmentarzu. Chinatown. <laughs> Twardo do przodu. Granaty?
Nie, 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 nie mam no mówię, nie mam energii.
Pancerz.
Znaczy, próbowałem.
Znaczy miałeś już tam 1/3, ale najwyraźniej chwilę wcześniej jeszcze nie miałeś.
Nie. A. Dawaj mi ten.
Zbiórka aktualna.
<laughs> Gdzie ja jestem?
Ten, o.
W domu wariatów. Uważaj na siebie.
Co, chcesz jakieś ulepszenie sobie kupić?
Nie.
Było ciężko.
Po raz kolejny wszystko pooznaczać.
Postaraj się trzymać teraz lewej ściany, że tak powiem. Może to nam pomoże.
Tam było też fajnie.
No, było, ale dwa razy zginąłeś idąc tamtędy, więc można sprawdzić inną ścieżkę.
Wiesz co, mam nowy plan.
Hmm?
Mam nowy plan.
No tak, jaki? Wow!
Są nieźli.
Zaraz ci zejdzie pancerz.
Wow! Zaraz umrę.
Krytyczny poziom zdrowia. Dlaczego tak powoli szedłeś?
Właśnie już się domyślam dlaczego. Nie to.
Zbiórka aktualna, ale mamy tu dzień otwarty w domu wariatów.
Dlatego.
Inny tryb ognia?
Inny tryb ognia.
A, czyli to jest jeden i ten sam karabin.
Znowu się zgubiłem.
No.
Ale przynajmniej wiemy, gdzie jest ta moja noseczka. Idziemy, on jest odosobniony, wypróbuję to tam.
Lęknij. Wow, oni mają dobry wzrok.
Okej.
Ten tryb ognia jest fajny. Kojarzy mi się z 9. dystryktem. Fajny film zresztą. Koniec amunicji.
No ja jeszcze dwa strzały.
Wow. Nie jestem pewien, czy ta broń cepidów jest taka dobra.
Spróbujcie mnie trafić, haha, nie, ha, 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 nie, nie traficie, nie traficie.
Nauczyłem się tego od Psycho. Nie jestem pewien, czy ten tryb ognia jest taki dobry. Te bronie w ogóle są takie dobre. Pamiętasz, gdzie zdobyłeś ulepszenie do tego? Dobra, schowaj się. Gdzie zdobyłeś przed chwilą tę skrzynkę z ulepszeniem?
Tak.
Wyrzuć tę broń, bo nie masz już amunicji. I pobiegnij do tamtego miejsca, tam w jednej ze skrzynek leżał ten M60.
Tak, to ja wiem.
Więc to bym teraz zasugerował wziąć. Prawdopodobnie lepiej na tym wyjdziesz. <laughs> To jest też dobre na nich. To jest Grendel, tak?
Tak, Grendel.
Grendel daje radę.
A jaka jest moja druga broń? Tajfun!
Ale on tylko z bliska jest dobry, a ty jesteś teraz dość daleko od przeciwników. Dobra, zostało ich mało, ale będzie pewnie druga fala. Swoją drogą. No, nie widzicie.
Punkty za styl?
No. Wybitnie. Aż się uśmiechnąłem.
<laughs> Jego też.
I jeszcze F mogłeś nacisnąć, bo tam było wziąć jego broń.
Tak.
I następnego od razu.
Tak, tak.
A potem super skok i przybicie do ziemi. I w ogóle.
Surprise, motherfucker!
To jest ten nadajnik, który masz sprawdzić.
Jestem zajęty.
No widzę.
Nie to. O.
2, 3, 4, 5, 6. To zacznijmy od pana numer 6.
Bramka numer 1?
Mało, mało energii. Schowaj się za tym. Na moment. Masz karabin cepidów, czy go nie podniosłeś?
Nie, nie podniosłem go.
No to akurat dobrze. Najpierw go zabij, potem podniesz. Pancerz, pancerz, pancerz. A! Damn it!
Nie. Dlaczego tak?
Zbiórka! Kurwa!
Skup się na tym Grendelu.
To jest znacznie lepszy sposób.
Zbiórka aktualna, ale mamy tu dzień otwarty w domu wariatów. Uważaj na siebie. Jebane sety. A myślałem, że na większym było ciężko.
Ja, w podskoku.
Jeszcze! Ostatni strzał, czy co?
Nie, koniec amunicji.
Nie.
A patrz, wymieniło cię do 100. Chyba bo przebiegłeś nad ciałem? Następnym? Nie wiem.
<laughs> Jezusie.
Ach, to tempo!
<laughs> Nie masz czasu przeładowywać. To jest... Yep. Nie, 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 tym trybem nie trafisz raczej. To jest ich shotgunowy tryb.
One też skaczą. A.
No, one są dość skoczne. Już w dwójce były. Aczkolwiek w dwójce wypadało z nich doświadczenie, pamiętam. Bierz amunicję z niego. Przebiegnij nad jego ciałem.
No. Już wzięło chyba.
Nie, chyba nie. W tym wypadku akurat nie. 20 kul od wystrzału. Granat daj tam.
Nie mam.
Nie masz?
Z jakiegoś powodu najwyraźniej nie mam.
0 kul. Musisz się grendelem pobawić. Przeładuj, masz jedną kulę.
No.
Swoją drogą, ty nie masz tajfuna na drugim? Poczekaj moment, zanim wyjdziesz dalej. Odsapnij. Jest nad tobą chyba.
No. Okej. Poczekam.
Wskoczysz, myślisz, że wskoczy? Nie. <laughs> Był zbyt skupiony na podskakiwaniu.
Denied!
O! Złapałeś go za łydkę. I z powrotem do siebie. Dobra, 100 pocisków.
Czyli prawdopodobnie 5 strzałów.
Tak. Weź włącz ten, namierzanie, bo nie wiesz, gdzie oni są, a mógłbyś się dowiedzieć.
Mógłbym.
Stoi ich 4.
A czy aby na pewno to wszystko? No dobra.
Na razie tak, ale...
Miejmy nadzieję, że nie spieprzę tego tak jak poprzednimi razami, ale cóż, w końcu gram na weteranie. Wymówki i te sprawy.